Witamy wszystkich bardzo serdecznie w 203 odcinku GNM Plus i razem ze mną w studiu jest przed mikrofonem również Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
Mam nadzieję, że do Was już paczki dotarły z nagrodami, książki, karty do Gwinta. Na pewno paczka od Tigera dotarła, bo jeden ze słuchaczy, który wygrał, wysłał zdjęcie i się pochwalił, że jest to wszystko.
Masz info.
Zresztą chyba też jest udostępnione to na naszym Facebooku, więc jeśli chcecie, możecie zobaczyć, skomentować <laughs> i tak dalej, i tak dalej.
Żałujcie, żałujcie, czego nie dostaliście.
Mhm. I teraz pytanie do ciebie, czy w coś w ostatnim tygodniu grałeś, czy sezon ogórkowy? Ja już na samym początku się przyznam, w nic nie grałem, bo tak naprawdę chyba nic za bardzo nie wychodzi ciekawego w tym momencie.
No, sezon ogórkowy, bez dwóch zdań. Z takich, no wiadomo, Overwatch, nie? <laughs> Standard, może już uznajmy, że co tydzień to jest w domyśle, że grałem w Overwatch.
Pokémon Go?
Tak, znaczy to już mniej, tak. Znaczy jak wychodzę z psem tylko, nie, to mam telefon czasem przy sobie. Dziś w Overwatch pewnie będzie nowa bohaterka, więc też jeszcze więcej pogram, będę miał okazję. Natomiast z nowych gier grałem w Necropolis. To jest produkcja od Harebrained Schemes, czyli od gości, którzy zrobili te RPG nowe Shadowrun, Shadowrun Returns, tam jeszcze Hong Kong było coś tam w tym stylu. I to jest zupełnie inna gra, bo to jest coś w stylu Dark Souls, połączone z, jakby to powiedzieć, z filozofią gier roguelike, czyli kiedy giniesz, to zaczynasz od początku. I to jest w teorii fajne, ale w praktyce wyszło tak, no powiedziałbym średnio, bo model walki jest mniej skomplikowany i bardziej płytki niż w Dark Soulsach. Przeciwnicy są w miarę spoko, ale tak naprawdę nie ma bossów w tej grze, jest tylko jeden ostatni, jak skończysz grę, jak uda ci się dojść na ten 10. poziom. Bo założenia są takie, że po prostu pokonujesz, znaczy idziesz przed siebie, tam kolejne komnaty przemierzasz i aż znajdujesz windę, zjeżdżasz na niższy poziom i tak dalej, dalej, aż do 10. poziomu i tam jest koniec gry. Jest też mała różnorodność broni, nie ma w ogóle klas do wyboru, więc nawet jeżeli ten system walki jest no, w stylu Dark Souls, więc mi się podoba, tak, bo trzeba tak, cierpliwość jest premiowana i takie ostrożne podejście i musisz dobrze wymierzać ciosy i tak dalej, to jest spoko, ale no tak naprawdę kiedy ginę po 2 godzinach i muszę zaczynać od początku i wiem, że będę miał znowu tych samych przeciwników i te same bronie będę znajdował, to jednak jest coś nie tak. Więc jest tu kooperacja i chyba ta gra została stworzona z myślą o kooperacji, tak mi się wydaje, bo wtedy jest lepiej i trudniej zginąć, bo mogą cię podnieść towarzysze, co jest w ogóle dziwne, nie? Bo w jednym trybie jeden tryb stawia na to, że giniesz i koniec od początku, to jest jakby podstawa tej rozgrywki, a w drugim trybie, hej, spoko, mogą cię wskrzesić, nie? Więc to jest takie trochę, wydaje mi się, nieprzemyślane.
Znaczy, ale z drugiej strony pamiętaj, jakby ktoś zginął, no to tak trochę słabo. Idziemy zagrać sobie w jakąś grę i nagle koniec.
No tak, ale dlatego to jest gra jakby bardziej do kooperacji, a przez większość czasu ona była reklamowana jako gra singlowa. Dopiero ostatni zwiastun był taki, hej, mamy kooperację, dopiero zapowiedzieli, tak naprawdę nie była planowana od początku, to mnie dlatego dziwi.
Mhm.
Więc i cena to jest też 130 zł, tylko na Steamie to można kupić, więc jeżeli interesowała was ta produkcja, to ja wam radzę, żebyście poczekali na jakieś przeceny. Zresztą zajrzyjcie sobie na recenzje nawet na Steamie, które są mieszane w tym momencie, więc nic szczególnie dobrego. I grałem jeszcze w Song of the Deep, chociaż mówiłem o tym w zeszłym...
Nie pamiętam.
Chyba tylko wspomniałem, że grałem.
Mhm.
To jest nowa gra Insomniac Games, czyli twórców Ratchet & Clank i Sunset Overdrive, tak? I takich innych produkcji w tym stylu, chociaż one są zupełnie różne, nie wiem, czym powiedziałem w tym stylu. W każdym razie Song of the Deep to jest jeszcze inna produkcja zupełnie, bo to jest Metroidvania, czyli 2D platformówko zręcznościowa gra, gdzie gramy dziewczynką, która wyrusza na poszukiwania ojca, który był rybakiem i zaginął. Nie wrócił pewnego razu, więc ona sobie postanawia zbudować łódź podwodną i szuka ojca tam w głębinach. I to jest taka właśnie bardzo, bardzo przyjemna taka gra zręcznościowa, gdzie właśnie Metroidvania, czyli chodzi o to, że zdobywamy kolejne ulepszenia tego naszego stateczku, żeby odblokowywać jakby sobie wejście do kolejnych części mapy. Ta mapa jest ogromna w ogóle i jest element walki, ale taki dosyć skromny, głównie chodzi chyba o eksplorację i jest taka dosyć urocza, powiedziałbym, oprawa graficzna. Bardzo fajne są cutscenki, takie ręcznie rysowane, jak w książce z bajkami, więc dosyć nietypowa jak dla tego studia, wydaje mi się, produkcja. Jeżeli lubicie Metroidvania, to się zainteresujcie. No i poza tym chyba tyle. Nic zbytnio ciekawego, nic z nowości w każdym razie.
Nic więcej. Mhm. No, tak jak ja wspomniałem, ode mnie też nic nowego w czytniku. Tak więc może przejdźmy już do pierwszego tematu, a pierwszy temat będzie związany z...
Z Rise of the Tomb Raider, czyli grą, która już była, wiadomo, wyszła w listopadzie na Xboxa, w styczniu na PC-ta i została ciepło przyjęta przez wszystkich chyba, chociaż ja mam trochę inne zdanie, ale to może
Znaczy, no to za chwilę o tym, no ale tak jak się spodziewaliśmy, równo praktycznie rok po pojawi się wersja na PlayStation 4, co chyba nie jest dużym zaskoczeniem.
za chwilę, bo chodzi o to, że no nie, bo już zapowiadali, że się pojawi nawet. 11 października będzie premiera, więc nawet 11 miesięcy po premierze oryginalnej wersji. I wiadomo, będą wszystkie dodatki, jak zwykle w takich przypadkach. Co ciekawe, będzie też zupełnie nowy dodatek, który wprowadzi tryb kooperacyjny, gdzie będziemy mogli razem ze znajomym albo eksplorować grobowce, albo walczyć z przeciwnikami, więc całkiem fajne urozmaicenie, bo nie było czegoś takiego w podstawce i to chyba trafi, mi się wydaje, do wszystkich, nie tylko na PS4. Natomiast rzeczą, która trafi tylko do wersji na PS4, i to jest interesujące, będzie dodatkowa misja tworzona z myślą o PlayStation VR, w której będziemy zwiedzać posiadłość Croftów, więc to jest interesująca rzecz. I szkoda, że nie mam wersji na PS4, znaczy nie chcę mi się kupować wersji dla PS4 tylko dla tej jednej misji, nie? Takie mam podejście.
Myślałem, że szkoda, że nie mam PlayStation VR <laughs> specjalnie dla tej misji, nie?
No to też. <clears throat>
Ale na pewno dla osób, które chcą już kupić, to będzie na pewno kolejna pozycja, w której będą mogli spróbować swoich sił.
Tak, właśnie ciekaw jestem, czy to się stanie standardem, że właśnie jakby w tych wysokobudżetowych grach twórcy będą dołączać jakieś tam po jednej misji właśnie tworzonej z myślą o VR-ze na PlayStation 4, bo to by było interesujące, bo już mamy na przykład tak z Battlefrontem, nie? Powstaje tam taka darmowa misja, gdzie będziemy latać X-Wingiem czy tam TIE Fighterem, jakimś myśliwcem w każdym razie i to będzie też darmowy dodatek do Battlefronta na PlayStation VR, więc to może właśnie tak sugerować taki kierunek polityki Sony i tych twórców, którzy z nimi współpracują, że będą do niektórych gier dodawać
No niby tak, ale z drugiej strony, czy rzeczywiście chciałbyś kupić jakby, no nie wiem, taki dodatek, zewnętrzne urządzenie, które pozwoli ci, kupując, nie wiem, co miesiąc grę za 200 zł, przejść jedną misję w 10 minut i powiesz, wow, super, dobrze, że zapłaciłem tyle, co za całą konsolę, która pozwoliła mi przejść w grę w 20 godzin, a nie 20 minut.
takie dodatki. Nie no, wiesz, nie, ja nawet nie myślę o tym z tej perspektywy, bo to jakby będzie tylko dodatkowo obok tych gier, nie, które mają powstawać na PSVR.
Mhm.
Więc to ja to rozważam w takiej kwestii jakby urozmaicenia tych takich normalnych produkcji, które będą na PlayStation VR, które swoją drogą też będą, znaczy będą w większości takimi bardziej demkami krótkimi, więc ogólnie to będzie interesujące jesienią i aż ciekaw jestem, czy dostaniemy jakoś może do redakcji, nie wiem, PlayStation VR, żeby to potestować, bo sam nie mam zamiaru kupować, tak jak już rozmawialiśmy chyba na ten temat, że jest zbyt mało takich gier pełnoprawnych, nie wiem, jak to powiedzieć, nie?
No tak, póki co. Mhm.
Te gierki zazwyczaj są takie, że siadasz na 10 minut, dobra, koniec. No są wyjątki takie, które mają, ale w tych wyjątkach z kolei VR nie jest głównym elementem gry, tak jak Bound na przykład, to jest przede wszystkim gra bez VR-u, a VR jest tylko dodatkiem. Ale w każdym razie a propos Rise of the Tomb Raider, ty nie grałeś jeszcze, więc
Mm. I na pewno się skuszę, tylko pytanie, podejrzewam, że to w pełnej cenie, tam 200 coś złotych.
myślę, że tak, szczególnie, że te dodatki wszystkie to będzie takie goty jakby, nie? Więc na pewno wydadzą to w pełnej cenie.
Bo słyszałem od Krzyśka, że on kupił chyba Rise of the Tomb Raider na Xbox One z dodatkami za 20 zł.
O, okej, no to no tak, to już jest tanie raczej.
Więc tak pomyślałem sobie, no chciałbym bardzo w to zagrać, ale to tak jakby ktoś, nie wiem, <laughs> jakbym jakiegoś użytkownika na Allegro znalazł, to sprzedaje najdroższą ofertę, a mógłbym kupić jakieś połowę taniej i powiedział, ale nie, ja wolę, żeby tamten zarobił.
Znaczy, ale jeszcze... No tak. Chociaż jeszcze nie wiemy w sumie, nie? Czy będzie pełna cena, może będzie jakieś 190 czy coś.
Polska wersja językowa będzie.
Tak, co nie dziwi w sumie, bo jest w tych innych wersjach. Ale ja jakoś, nie wiem, nie ukończyłem wersji na peceta. Zacząłem grać, pograłem z 2-3 godziny i nie chce mi się wracać w ogóle do tej gry. Nie wiem, moim zdaniem lokacje są za duże.
Ale co się stało tam?
Mi się podobało bardziej w tym pierwszym Tomb Raiderze to, że był taki, chociaż tam były te lokacje w miarę takie szerokie, to on był taki jednak trochę liniowy, nie? Że tam natomiast tu się bardziej człowiek skupia na tym, żeby tam zajrzeć w każdy kąt i jakoś bardzo tak fabuła też nie popycha do przodu, nie jest tak na tyle angażująca dla mnie przynajmniej, Więc po prostu nie miałem motywacji, żeby dalej, dalej kontynuować rozgrywkę, nie wiem.
Mhm.
Chociaż gameplayowo jest spoko, bo to jest rozwinięta formuła pierwszej części, więc jak najbardziej okej, w porządku. Natomiast, no nie wiem, zbyt to trochę się rozmyło. Chociaż ja mam zmęczenie otwartymi grami z otwartym światem, więc może dlatego to trochę wpływa.
No nie wiem, no to w sumie dla mnie to też będzie problem, bo jednak wolę, kiedy gry nie są na tyle otwarte, a jednak popychają mnie i ciągną głównym wątkiem fabularnym. Więc to może okazać się ciekawe. No nie wiem, zobaczymy, no.
Zobaczymy jesienią, jak zagrasz już. Kiedy wyjdzie na PS4, 11 października.
Ciekawe, czy też na PlayStation Neo będzie.
Przypomnijmy. Na pewno nie, bo jest taki, było już taka prezentacja, znaczy tam wskazówki od Sony wyciekły, że bodajże od któregoś października wszystkie gry wydawane na PS4 mają też wspierać Neo, więc to już jest pewniak. I w ogóle były też jakieś plotki dzisiaj, że to Neo ma się ukazać w tym roku, że to jest jednak prawdopodobne, więc jak najbardziej myślę, że też się ukaże wersja na Neo. Zobaczymy.
No zobaczymy, tak. Czekamy na wasze komentarze. Powiedzcie, czy wygraliście w Rise of the Tomb Raider, jak wam się podobała gra, jeśli nie, czy zamierzacie kupić na PlayStation 4, jeśli macie tą konsolę. A my już przejdziemy zaraz do następnego tematu.
Poznaliśmy już datę premiery pierwszego odcinka Batmana od Telltale Games i to jest 2 sierpnia, wtedy zadebiutuje pierwszy odcinek. No i tak, i mamy taką obietnicę też, że podobno te kolejne epizody mają się ukazywać bardzo szybko w porównaniu do tych przeszłych wszystkich projektów Telltale.
Ja to już chyba gdzieś słyszałem.
Tak, tak już było przy okazji bodajże Tales from the Borderlands, który też w końcu się przeciągnęło na 6 miesięcy. Minecraft ten ostatni ukazywał się w miarę regularnie, chociaż to akurat gra, która mi się w ogóle nie podobała. Znaczy tak miała spoko momenty, ale jednak to trzeba być fanem Minecrafta, żeby to się komuś spodobało. Natomiast mam nadzieję, że bo oni chcą do końca roku wszystkie odcinki wypuścić, więc ma być 5, więc sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień, akurat by wychodziło, że w grudniu ostatni. Co ciekawe, we wrześniu wyjdzie też wersja pudełkowa i co ciekawe, będzie tam tylko na płycie jeden odcinek, więc tak wydają wersję pudełkową. Oczywiście potem na pewno też wydadzą taką, jak zwykle wydają, że cały sezon.
<laughs> Game of the Year.
Tak jest, więc ciekawa sprawa. I ogólnie opublikowano też pierwszy zwiastun, do tej pory nie widzieliśmy zwiastunów, więc możecie sobie obejrzeć. Jest na YouTubie i wszędzie, jak tylko wpiszecie Batman, to na pewno
No dobrze, ja nie oglądałem, więc teraz popis twoich umiejętności.
znajdziecie.
Opisz, jak to zrobili, że to jest takie w stylu Telltale Games, a jednak czuć Batmana. Chyba że tak nie zrobili.
Znaczy jest jakby widać tą kreskówkowość, bo jest ten filtr, wiadomo, to komiksowo tak wygląda, takie czarne obrysy postaci są, więc to jest spoko. Nie widzę tutaj za bardzo poprawy silnika, o której mówili, co mnie też nie dziwi, bo ta gra wychodzi też na mobile, na tablety i tak dalej, więc To ich mówienie takie, że naprawdę już się przełożymy do grafiki, jest naprawdę takie, no nie zrobicie tak naprawdę dobrej, imponującej grafiki, jeżeli będziecie się ograniczać tabletami, nie? Jeżeli chcecie wydawać też gry na platformy mobilne, no ale cóż, wygląda na pewno trochę lepiej niż ich ostatnie produkcje, Gra o Tron i tak dalej. Twarze postaci wyglądają lepiej, to jest ważne w tych grach, bo wiadomo, dialogi to jest jakby priorytet w tych produkcjach. No i widzimy na zwiastunie sporo postaci, będzie Alfred, będzie Kobieta Kot, będzie Harvey Dent. Co ciekawe, nie oglądam teraz, nie, tylko mam newsa otworzonego.
Mhm.
Nie wiadomo, czy będzie, właściwie nie ma złoczyńcy, nie pokazano żadnego złoczyńcy w zwiastunie, co mi się podoba, bo nie wiadomo, czy tak naprawdę będzie jakiś główny złoczyńca w Batmanie tym Telltale'owym, czy to będą takie bardziej rozterki. Zresztą tak zapowiadali, że to ma być tak bardziej o wewnętrznych problemach Bruce'a Wayne'a i że tam tego Batmana ma być wcale nie tak dużo w tym Batmanie, że głównie będzie właśnie o postaci Bruce'a. Co ciekawe, mają być też takie sceny, gdzie wybierzemy, czy daną sytuację chcemy rozwiązać jako Bruce Wayne, czy jako Batman, więc to się zapowiada interesująco. Mam nadzieję, że to dużo będzie tego, nie tylko jedna rzecz na odcinek, znaczy jedna rzecz na sezon w ogóle taka sytuacja. Ale też przyznam, a jeszcze jedno, Troy Baker. Troy Baker znowu jako główna postać w grze wideo. Już mi się on zaczyna trochę nudzić, tym bardziej, że znowu brzmi tak samo jak w Uncharted, jak w The Last of Us.
Ale to dziwne, teraz będzie Batmanem, tak?
Tak, będzie Bruce'em Wayne'em. A kiedyś był Jokerem, tak, w Batman Origins.
No bo kiedyś był Jokerem, no właśnie o to mi chodzi.
Ale tam jeszcze na tyle dobrze zmieniał głos, że wiesz, że było słychać, nie było słychać, że to on, nie? A tutaj mówi tym swoim normalnym głosem. Więc trochę szkoda, że nie pojawia, bo tak jak samo jak kiedyś był ten, kto podkłada głos Nate'owi w Uncharted. Ten aktor, Nolan North, tak, on kiedyś był we wszystkich grach, teraz wszędzie jest Troy Baker, ale no jest utalentowany, więc trudno się dziwić.
Nolan North?
Natomiast muszę przyznać, że nie wiem, czy czekam na tą grę. Znaczy, jako fan Batmana, jasne, z chęcią sprawdzę, kiedy już wyjdzie całość na pewno. Nie będę kupował nigdy już Telltale pierwszego odcinka, żeby potem czekać 100 lat. Natomiast po zagraniu w Life is Strange jakby zobaczyłem, że tak naprawdę nie podoba mi się strasznie gameplay w grach Telltale, że gry Telltale to są tylko filmy, i w których tylko są dialogi i wybierasz opcje. A Life is Strange było bardziej naprawdę grą przygodową, gdzie były jakieś tam zagadki, gdzie mogłeś eksplorować. Były takie fragmenty, że możesz sobie łazić po okolicy i odkrywać na przykład różne sceny i pomieszczenia, że mogło się ominąć, jeżeli byś nie poświęcił czasu na eksplorację. Więc w Life is Strange bardziej się czułem, jakbym grał w grę przygodową, która jednocześnie jest fajnym filmem. Natomiast gry Telltale to już są tylko filmy i ta formuła mnie trochę zaczyna nużyć. Ja rozumiem, że niektórym odpowiada, bo to jest szybko, sprawnie, nie ma żadnych problemów jakby z ukończeniem takiej gry, ale mimo wszystko szkoda, że nie zmieniają formuły twórcy z Telltale, tak mi się wydaje. I w Life is Strange też wybory były ciekawsze, nie miały naprawdę wpływ, nie to co w Telltale, że czujemy w pewnym momencie, że tak naprawdę wszystko skończy się w jednym jakby, że wszystko idzie w jednym kierunku. Oczywiście w Life is Strange też tak było, ale no, na przykład była taka sytuacja, że umiera jedna z głównych postaci i ona naprawdę może przeżyć i naprawdę może umrzeć. Są dwie opcje, nie? Więc były takie trochę bardziej jakby zaawansowane te wydarzenia i tak dalej. Więc po zagraniu w tę grę studia Dontnod trochę zmieniłem podejście do gier Telltale. I po prostu ciekawi mnie, czy w związku z tym, że to będzie Batman, czy będą tam jakieś sceny walki, na przykład detektywistyczne sceny, jak mamy w tych Batmanach od Rocksteady, nie? Że są tam sceny zbrodni i my sobie badamy tam.
W sumie to powinny być, prawda?
To właśnie powinno być, to było fajny taki element gameplayowy, bo tak naprawdę ostatnią grą Telltale, w której były jakieś takie elementy ze starych przygodówek, to był pierwszy sezon chyba The Walking Dead, gdzie tam musieliśmy coś tam chodzić, jakieś przedmioty w odpowiednie miejsce używać, więc trochę mi tego brakuje. Ja wiem, że niektórzy tego nie lubią, ale jednak nie lubię grać w gry, nie? A nie tylko uczestniczyć w dialogach.
No, ale to chyba akurat to jest jednak taki film interaktywny. No, taka ich jest charakterystyka, więc nie spodziewałbym się tego, że będzie tutaj więcej gameplayu jakiegoś zaawansowanego. Tym bardziej właśnie, że sam powiedziałeś, że na platformach mobilnych ma się to pojawić, więc
No tak, i to jest też, gry Telltale to jest też, mają...
trzeba jakoś tak ładnie to ułożyć,
I mają już taki target jednak ludzi, którzy oczekują tego właśnie, a nie...
a nie więcej.
No, twórcy Life is Strange byli w innej sytuacji, bo oni robili grę i ich jakby ludzie, którzy znali to studio, nie oczekiwali niczego, bo oni nigdy wcześniej nie zrobili takiej gry, więc mogli sobie pozwolić na inne rzeczy. No ale nic, no z ciekawości na temat jakby, znaczy jestem zainteresowany historią, jak oni przedstawią Batmana i tak dalej, więc z tego względu czekam, ale nie mam zamiaru na pewno, jak już powiedziałem, kupować pierwszego odcinka, dopiero poczekam na wszystkie 5.
A takie do ciebie pytanie, jeśli chciałbyś na przykład jakąś grę, żeby zrobiło Telltale Games, z jakiego uniwersum chciałbyś, żeby wybrali? Pokémon. <laughs>
Znaczy ja wiem, nie, wiem, że już robią Marvela. I ja bym chciał, żeby zrobili Daredevila z Marvela, bo on teraz jest serial bardzo popularny i to w sumie mogliby wykorzystać, żeby zrobić grę na podstawie Daredevila. Wiadomo, że coś robią właśnie z Marvela, jak już powiedziałem, tylko jeszcze nie powiedzieli co. Oni mają tyle tych projektów tam niezapowiedzianych jeszcze, że no nie wiem, szczerze mówiąc. Gra o Tron już była i była słaba.
Była.
Chociaż grałem tylko w jeden odcinek, nie wiem, jakoś
A tak, powiem ci szczerze, później się rozkręca.
nie chce mi się nawet kontynuować, szczerze mówiąc. Może dokupię, bo kupiłem tylko jeden. Ale szczerze mówiąc, tak jakby właśnie ze względu na to, że już tak mnie te ich gry nie ekscytują, to nie mam żadnych życzeń w stosunku do tego, żeby coś konkretnego zrobili, nie? Więc nic tu nie powiem.
Ja bym chciał, żeby się skupili na przykład właśnie na takich, na opieraniu gier o jakieś ciekawe komiksy, tak jak zrobili z The Wolf Among Us. To im chyba wyszło najlepiej, bo The Walking Dead spoko. Pierwszy sezon, chociaż zbytnio nawet nie pamiętam, nie zapadł mi jako tako w pamięć. Borderlands jeden sezon i odpadłem. Gra o Tron to kupiłem chyba ze 3-4 odcinki, a później, nie wiem, jakoś natłok tych wszystkich gier
Mi się Borderlands najbardziej podobało z ich wszystkich chyba gier, powiem, przyznam szczerze.
było, ale jakoś tak znowu przerwa taka nieregularna i tak dalej i później o tym zapominasz, tu pojawiają się inne gry, masz natłok obowiązków i tak źle to wypada, więc może faktycznie powinni się wziąć do tego, żeby regularnie wydawać jakieś serie i myślę, że dobry <laughs> model biznesowy.
No tak, też miałem z tym problem.
Tak więc chciałbym więcej takich rzeczy opartych na komiksach.
Albo na Wiedźminie. <laughs> To by było ciekawe. Pewnie mało prawdopodobne, ale na pewno chciałbym zobaczyć, jakby to mogło wyglądać, bo na pewno tyle pomysłów już teraz mam w głowie, żeby to fajnie rozwiązać w świecie Wiedźmina, że naprawdę nawet swojego Wiedźmina stworzyć, czy jakąś historię poprowadzić.
No mogłoby, tak. Tak.
Niekoniecznie Geralt musi tutaj występować. Tak więc czekamy na wasze komentarze, na wasze propozycje, co chcielibyście zobaczyć, a także czy zagracie w Batmana w świecie Telltale. A my przejdziemy do ostatniego, trochę mniejszego newsa związanego z Call of Duty. Może od zapowiedzi Battlefielda pierwszego Call of Duty tak zostało zepchnięte w daleki, daleki, daleki cień i nikt zbytnio się już nie ekscytuje kolejnymi zwiastunami.
Troszeczkę tak.
Ale na pewno pojawiają się teraz wideo, które jednak jakąś tam aktywność wśród użytkowników wzbudzają, czyli mam na myśli ten remaster Modern Warfare pierwszego, co wygląda...
No tak, ale to mało ma wspólnego, chociaż ma dużo wspólnego z Infinite Warfare.
O nie, właśnie możemy o tym jeszcze, zanim przejdziemy do głównego newsa, porozmawiać. Czy widziałeś ten taki fragment najnowszy z tej misji na statku?
Widziałem, widziałem.
I wygląda dosyć spoko.
No i wygląda spoko, no nie, ja się.
Znaczy, jakby jak oglądałem ten fragment, nie widząc porównania, to tak jakbym właśnie zapamiętał ten Modern Warfare. Dla mnie nie było różnicy.
No tak, ale jakbyś zobaczył porównanie, to byś widział jednak.
A jak zobaczyłem porównanie, to mówię, wow, faktycznie.
Tak. Szczególnie roboty robią oświetlenie odbijające się od wody, różne tam na ich kombinezonach, bo oni są całe cali tam w deszczu.
No i twarze.
Więc tak, twarze i tekstury to widać, że jest naprawdę ulepszone.
W ruchu to nie ma takiej dużej różnicy.
No w ruchu może nie, ale jak są te scenki takie, które mają wyglądać imponująco, to wyglądają imponująco, jak na Call of Duty, więc to jest spoko i ja będę czekał z niecierpliwością na standalone. Mam nadzieję, że wydadzą w końcu samodzielną wersję, bo niestety no nie chce mi się kupować jakiejś tam specjalnej edycji Infinite Warfare tylko po to, żeby zagrać w remastera czwórki, a bardzo chętnie bym zagrał w multiplayer czwórki, bo to był chyba mój ulubiony multiplayer z całej serii, bo był najprostszy, było najmniej bajerów w multiplayerze do odblokowania i tak dalej, tak naprawdę było stosunkowo mało broni i to mi się strasznie podobało. Natomiast tak jak spojrzałem na tą kampanię odświeżoną, to uświadomiłem sobie, że nie chcę mi się nawet przechodzić od nowa tej kampanii, bo tak naprawdę tam były tylko takie dwa, trzy momenty, które były naprawdę wow, a reszta to było takie schowaj się za osłoną i strzelaj, nie? Więc tak naprawdę
No misja w Czarnobylu tak naprawdę.
no, misja w Czarnobylu i ta koniec tej sceny, gdzie była ta bomba atomowa, spoilery, sorry.
Mhm.
I co jeszcze? No i ta pierwsza misja faktycznie z tym statkiem, takie było takie efektowne wprowadzenie i tyle. No ale główny news nasz to dotyczy.
No 9 lat temu to było.
No tak, to były czasy.
Tak, główny nasz news dotyczy tego, że pierwszy raz w historii w Polsce Call of Duty zostanie wydane w pełnej polskiej wersji językowej.
Co takie jest zastanawiające.
Przy czym dotyczy to tylko Infinite Warfare, pełna polonizacja z dubbingiem.
Tak. Nie dotyczy to tego remastera. I co jest ciekawe, ponieważ do tej pory przecież Call of Duty jakby było, gdy nie było jeszcze Wiedźmina, to grą, która sprzedawała się w rekordowych nakładach, było właśnie Call of Duty, więc patrząc na model biznesowy, jeśli coś nam sprzedaje się dobrze, a jeszcze zrobimy polską wersję, to sprzeda nam się jeszcze lepiej, więc się dziwię, dlaczego Lem wtedy nie zrobił tego, ale wydaje mi się, że to też wynika z tego, że tym razem zmienił się w końcu, albo nie w końcu, bo chyba w tamtym roku jeszcze wydawał to już CDP.
Tak, więc zmienił się dystrybutor i w każdym razie to chyba ma znaczenie, nie?
Dystrybutor. CDP wydaje w tym roku, więc no CDP, CD Projekt dawniej, no to było raczej właśnie znane z tego, że w końcu przecież oni pierwsi wprowadzili polskie wersje gier na rynek. Ace Ventura, później Baldur's Gate i Planescape, to były takie pierwsze trzy gry.
No tak, tylko żeby teraz jakość jakby tych polonizacji przeszła też na Call of Duty nowe, bo nie mamy jakby chyba przykładów nowych gier wydawanych przez CDP i polonizowanych przez nich, które można by jakoś tam porównać, bo znaczy na pewno fajnie, że będzie polonizacja, bo pewnie też będzie wybór, mam nadzieję, że będzie wybór.
Będzie można grać i z napisami takimi, różne wybory.
No właśnie, więc nie ma żadnego problemu. Więc jak najbardziej jestem za, tylko nie znam jeszcze szczegółów, dlatego to jest krótki news i nie ma o czym rozmawiać, bo nie znamy tak naprawdę, kto podłoży głos pod żadną z postaci.
Jarosław Boberek.
Możliwe, <laughs> możliwe, zobaczymy. Ale na pewno interesujące, fajnie, że jednak tak no chyba wierzą jednak w Call of Duty i popularność tej serii, że się przyjmie.
No muszą czymś jakby zagrać, żeby jakby odciągnąć to zainteresowanie tym Battlefieldem, przynajmniej w Polsce, bo też wydaje mi się, że Battlefield w Polsce też ma jakąś taką większą rzeszę fanów. Nie wiem, czy tak.
Tak mi się wydaje też, że na pewno więcej osób gra regularnie w Battlefieldy niż w Call of Duty.
Kupować może nie, ale grać to na pewno, więc no jestem po prostu ciekawy, jak to wszystko wypadnie. No pamiętajmy, tak, Baldur's Gate, zgodzę się, był lepiej wypadł, ale pamiętajmy, że tam <laughs> dostaliśmy grę praktycznie pół roku albo nawet rok po premierze oryginalnej gry, więc nie sądzę, żebyśmy w dzisiejszych czasach mogli poczekać pół roku na to, żeby była lepsza polonizacja, bo już wtedy Call of Duty nie będzie żyło na rynku, podejrzewam.
No tak, niestety.
Tak więc czekamy na wasze komentarze, sugestie, kogo wy byście obsadzili na przykład w takiej obsadzie Call of Duty, a to był 203 odcinek GNM Plus i razem z wami byli i Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
Trzymajcie się, łapkujcie, komentujcie i do usłyszenia za tydzień.